Rudera. Zawalona rudera. Ciekawe, czy się rozsypał ze starości, czy ktoś mu pomógł.
No i to się dopaliło kilka razy.
No to ja wiem, bo widziałem. To słynne, głośno było o tym. Stało na pewno. Jak jeszcze istniały te PKP i tak dalej, to dbano. To był służbowe pomieszczenie i tak dalej. Tutaj mieszkał ten dróżnik. Potem to wszystko padło i to była kotłownia na pewno. Ale po tym ja nie będę wchodził. Nie hu, hu. Przy samej głównej drodze.